Obrączki ściągać?
Kuna!
To ja muszę.
Kuna!
To się mnie tyczy.
Kunek!
Muszę to...
Starczy na dwie połowy normalnie, pamięci?
Prezes, ja mam tu klucze twoje! Od auta! O tam były w tym, a ja wziąłem je.
Od Lamborghini. Zielonego Lamborghini.
Maciek je wziął i dał mi tutaj.
Już goście, nie?
Linie były wysypywane? Nie.
Chyba nie.
No kibiców to dzisiaj...
Co tak mało kibiców dzisiaj?
Nie być.
Marzec, a kto to jest ten taki gruby?
Coś tam dni Nowej Soli to dopiero wieczorem się zaczyna.
Marzec i kto to jest ten taki?
Niektórzy już teraz chodzą pić, nie? O, ale ich słabo widać. Boże, ja się nie dziwię, że Marzec tak nagrywał. To nic nie widać.
Nie, tak się wydaje.
Tak się wydaje tylko?
No, w słońcu się tak wydaje. Ja tak samo miałem w Bytomiu, jak nagrywałem.
A kto Boczek miał być? Marzec?
Się nie odzywa.
No.
Tylko żeby oni coś nastrzelali.
Pierwsze pięć minut.
Ła. No ja ty kurwa.
Dojewali.
Ale tu się siedzi, kurwa. Masz czapkę. Nie pomyślałem, kurwa, czapkę. Też ja i czapka, ta.
Rodzyn okulary ma w szatni.
Ono wygląda w tych okularach. Siadaj, siadaj! Jedź, jedź sam, sam! Kuna, czemu nie jedziesz? No masz jeden na jeden, to jedź z gościem! Bo... I zostań!
Ale rzucił.
Ale zawiesinę dał.
Siedzi.
Nie,
Brawo!
Dobra!
A Piotrek wyskoczył.
Nie wiem, czy jest nagrane.
Dobrze, to...
Uderz! Kurwa.
Nie odgrywaj piłki, Józek, tylko uderz!
Dobrze, Kunek!
Paskala...
Kręci go.
Dobrze, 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 Luce!
O, taka kaczka.
A gdzie jest druga nasza taka piła?
Która? No bramkę strzelił. Piotrek będzie uderzał. Z prostego.
Ale w bramkę, nie dużo siły!
No nie jednak.
Dobre, Kuna!
Super kuna!
A żyjemy!
Dobrze, Piotrek, dobrze!
Powrót już!
Tam!
No ale mu patelnię wystawił.
Tak jest, o to chodzi, Damian!
Brawo!
Jakby Pascal tego nie strzelił, to by było.
Ja bym nie strzelił.
Strzeliłby się.
Co ty, ja bym z pierwszej walił.
<laughs> Nogę byś zostawił.
Mhm.
Plecy masz, kuna!
Jedź, kuna! Dobrze, i wrzuć! Ale górą, górą, ale dobra akcja! I uderz to, Damian! Dobrze, dobrze, Jucyk, dobrze, Damian!
A tak stał szuka.
Ale zostajemy, zostajemy od razu. Damian!
Super kuna!
Dobrze, dobrze, o to chodzi!
Kopcie z daleka!
Ale on wypluwa, co nie?
On wypluwa piłę strasznie.
Ciężko główkę tego.
Oni chyba pod słońce nawet mają.
I głowa Cebor. Jedź, jedź, Damian, teraz sam! Sam!
Obronił to.
Dobry, o to chodzi! Dobrze, Piotrek!
trzy zero, tak?
Brawo, Piotrek!
O to chodzi, Piotrek! Dobrze, Damian, dobrze chciałeś.
Jeszcze jedna i, i hat-trick klasyczny.
Decha po długim, o to chodzi. Ale gramy dalej.
A to hat-trick nie jest trzy pod rząd?
Głowa, głowa, Maciek! Nie Brandon, gdzie dwóch?
Co tu się stanęło?
Bo Maciek, zobacz, on od ciebie trzy głowy niższe, od z tobą głowę wygrywa. Brawo Maciek, super! Chłop z tobą wygrywa metr dwadzieścia, ty dwa metry chłop. Nie w to samo miejsce. Dobrze. Jącyk szeroko! Dobrze, dobrze, w końcu jakaś akcja.
Kuna zrobił tak jak kopek powinien.
Ale to szybciej, ja nie muszę krzyczeć, żeby obrót drugą. Dobra piła! Po co ty to, Pascal, wziąłeś? Jeden na jeden, jedź z nim! Super! Okuna!
Hakuna Matata.
A moje i co? Lucek, dobrze, tylko do ziemi! Z tym, z Piotrkiem klepę!
Norek, nie korek. Tak mi się wydaje.
Głowa teraz!
No on się wrąbał. Lubię takie akcje. Takie playsy są spoko.
Bierz, bierz ten, Damian!
Kuna, jak to będziesz oglądał, muszę ci powiedzieć, że jesteś szmatą.
A Piotrka graj!
Czemu?
Oj, dobrze, dobrze, Piotrek!
Patrz, kurde! Da?
A tam wstawaj, co...
Oglądnąć.
Dlatego ci mówię spokojnie, widzisz jak się odbija.
Jarosz, pozdrów Kunę.
Weź ją sobie do ziemi. Idź po ten, po długopis do szatni. Tam jest jakiś na pewno.
Pakuła, nie?
Tak.
Ile ty masz? trzynaście.
trzynaście.
Biegać, bo masz, zobacz kogo ty masz.
Dzisiaj trener mi cienko coś.
Dobrze, Piotrek.
Karny.
Nie wkładaj tak na
Ale mi się dziwnie grało, jak był Damianek jeszcze.
Dobrze, Piotrek, dobrze.
Na trzech na... Nagraj to.
Ja nie
Nagrywam.
Dawaj! Nie strzel.
Eee!
To Maćka by płakał, bo by, bo by chciał wejść do mnie na boisko. Grać z nami. No mówię ci. Gol.
Mój brat to już dziesięć.
Dobre, Piotrek. Super.
Mój brat już dziesięć.
Ja.
To też tak.
Ty tak rzucasz, o.
Ale jakoś nie,
To jak ja,
Nie można odrywać w ogóle, musisz
dobra, nie będę się
jak ja rzuciłem, to mnie oderwało tak.
być cały czas na ziemi. Możesz ciągnąć, ale musi być na ziemi.
Drugi karny. Pączka, pączka.
Dobrze, Piotrek.
Dawaj pącz!
Jak Pączek hat-tricka dzisiaj.
Dobrze, Piotrek, o to chodzi.
Pączek dzisiaj hat-tricka z, z tych karnych.
bym grał, bym miał kurde bramkę.
Dawaj Pączuś!
Niech podetnie ją.
Trener zasłania.
Jak Pirlo!
Jak Pirlo!
Brawo!
Ja.
Pączek, strzeliłeś więcej niż ja!
Pączek, uśmiech do kamery!
Dobrze, Piotrek, super.
Hat-trick dla Pączka! Pączuś!
Ktoś będzie stroną
Hat-tricka dawaj!
No szoruj.
Daj Pączuś!
Znowu w prawo, czy oby strzelił?
Strzeli obydwie. Nie!
Ale zobacz, gdzie piłka, ty się obracasz.
Pączek!
Ło, ale brama!
Poka replaya.
Nie wiem, czy nagrałem, bo się tam patrzałem.
Ty gadaj.
Łapią.
Mówię trener, jak jest Tomkiem. Jeszcze by źle złapał, by wpadła bramka.
I wyjazd kuna.
Dajesz, Piotruś.
Dobrze, Piotrek. Super!
Brawo! Hat-trick!
Widzisz, o to chodzi.
Hat-trick, Piotruś!
Ile jest w ogóle?
Jedź sam, uderz! Uderz to!
A ja mam...
I uderzył. Bramkarz profesjonalista.
Ty tańczysz, jakbyś nie krzyknął, to byś nie uderzył nigdy.
Osiem.
Dawać, dawać jeszcze! Podejdź, podejdź, Lucek. Jedź teraz, jedź!
Jedź!
Teraz strzeli!
Jedź, jedź! Dobrze, Dziurek!
Dobra piła. Hat-trick! Wow!
Dobrze, Dziurek!
Panowie, dziewięć już!
Ale jest Fajnie jest!
No na, ej, włącz tam.
Jest włączone.
Ale zaraz komary będą gryźć. Ja pierdolę!
Chłopaki, za to, że mamy drugie miejsce, głośno, wice lider, wice lider.
Ale kręcimy się, kręcimy się.
Daj to, to jest moje. Kogo to?
Gdzie moja?
Moja.
Bartek, jak się czujesz?
Gdzie jest moja? Ja mam dziewięć.
O Janek, jak się czujesz po meczu?
Bardzo dobrze, zaraz, zaraz będę wpierdalał kiełbaski. Zastanawiam, czemu nie mogliśmy przestawić do stojaka.
Rodzaj się najbardziej bawi!
No,
Kuna, pokaż tu. Trzy, kurwa, trzy. Trzy bramki.
Trzy szmaty, trzy.
Józek, zakręć dupskiem na koniec sezonu! Brandon tam na tych, na stołach tańczy!
Brandon! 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 Dawaj, Damian! Odepnął się proszę! Synu, nie wiem, kim masz na
Ej!
Ludzka po...
Ej, jeszcze raz! Kto ma wicelidera? Bruno! Bruno! O to chodzi!
Damian był!
Zachęcam wszystkich Do tańca!
Dopiero wszedłem! A tu jest wolne? No co ty mi nie mówisz?
Gdzie mój drugi but?
Kto to
Jazda!
Strzeliłem kurwę hat-tricka. Co z tą kasą? Nic z tą kasą, trudno. Ale muszę się nagrać. Kuna?
Jazda!
Strzeliłem?
Osiem!
Nie, trzy, trzy, trzy.
Zero.
Britney Spears, Pączek, dawaj!
Trzy, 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 trzy.
Pączek striptease, zrób!
Nie. Idę człowieku nagrać wszystko. Czemu mam wyłączyć? Co trener powie o sezonie?
Byłeś najsłabszy.
<laughs>
Stabilnie.
A ten karny w Bytomiu? A ten karny w Bytomiu? Ten karny?
A, zapomniałem.
A?
Jedna ci się udało.
A?
I dzisiejszy karny trzeci ci się udał.
Ale, ale widział taki dół, Pączek w tym samym dole i leci tą piłę. I leci. Środek.
Co ja mam? Ja mam mamusię.
Ja mam skarba.
A jeszcze mnie co?
A ja mam
Pączek.
Słucham?
Pączek. A jak strzelałeś tego trzeciego karnego, Wyłącz to.
Mogę?
Nie.
To jeszcze strzelałeś prosto w bramkarza.
Patrz, a nagle się włącza.
Podania, albo strzały do... Pascal! Nakryć mnie!
Odejdź!
Tak,
Nagraj go, nagraj.